Serdecznie zapraszam mieszkańców Legionowa do cyklu, który staramy się w pewien sposób na nowo pokazać w Legionowie, a mianowicie chodzi o teatr i festiwal teatrów ulicznych. W tym roku pewna zapowiedź na grzecznie, ale na pewno z wysokiej półki. Cykl, który w tym roku nazwaliśmy Lubimy Teatr. Za rok będą już pełną parą Luby Legionowskie. Ale zanim o tym, co za rok, zapraszamy na wrześniowe teatry w cyklu Lubimy Teatr. A mianowicie zaczniemy od Teatru Żydowskiego.
Gołda Tencer i Teatr Żydowski. Chyba więcej nic nie trzeba. Spotkacie się Państwo z cudownym żydowskim humorem. Śmiechu będzie co niemiara, o tym z całą pewnością mogę Państwa zapewnić. Przybywajcie.
Ponadto 25 w sobotę na terenie przy Kościele Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa wystąpi Teatr A ze spektaklem poświęconym teraz już błogosławionemu kardynałowi Wyszyńskiemu. A w niedzielę na targowisku Mój Rynek wystąpi nasz rodzinny teatr, Teatr Adonaj z Miejskiego Ośrodka Kultury ze spektaklem Słowo. Natomiast za rok liczymy, że w takich już trochę cieplejszych klimatach, może wiosennych, wystartujemy z cyklem Luby.
Cóż mogę powiedzieć? Po tylu latach przerwy warto byłoby zrobić 18. urodziny Lubom. Tak się zdarzyło, że przez wiele, wiele lat niestety ta tradycja teatralna nie była kontynuowana w Legionowie w postaci takiego mini festiwalu, no bo nie jest to jakaś bardzo rozległa impreza. Oczywiście teatr jako taki z legionowskiej sceny absolutnie nie zniknął, bo w innej formie on się odbywał w każdym z ośrodków kultury naszego miasta, więc teatr jest, żył i żyć będzie, ale forma Luby przyjęła się wiele lat temu, sprawiała wielką przyjemność mieszkańcom miasta. Dzięki wsparciu Urzędu Miasta ta tradycja teatralna w Legionowie ma szansę zaistnieć i być kontynuowana, czyli historii ciąg dalszy. Więc teraz rozbiegówka, a w przyszłości za rok, może w lepszych okolicznościach, idziemy pełną parą w miasto.
I za rok będą już pełną parą Luby. Zapraszamy.